Witam wszystkich. Jedziemy z podsumowaniem sezonu. Ta kupeczka, sezon 2024. Witam wszystkich serdecznie w piękny wieczór majówkowy. Nagrywam podsumowanie sezonu 2024. Oto moje zbiory. Łącznie wszystkiego zrzutów od jelenia podniosłem 24 sztuki. To jest mój drugi najlepszy sezon w życiu. No i tak po kolei tu lecimy. Dziesiątaczki, dwunastaczki. Takie nie za duże, ale jak każdy zbieracz wie, wszystko cieszy. Ten akurat to dla mnie jest taka perełka fajna, bo ma takie dwa sutki. Niestandardowa tyczka. Ta na pewno w kolekcji zostaje. Trafiły się 3 zeszłoroczne, 21 świeżych. 3 zeszłoroczne, czy tam nawet dwuletnie, tak jak ten obżarty, to jest ze 2 lata. Taki widłaczek. Dwa stare parostki. No i najmniejsza czaszka kozła, jaką w życiu widziałem i sam podniosłem. Jak będzie na zlocie konkurs na najmniejszą czaszkę kozła, to na pewno z nią startuję. Lecimy dalej. Podniosłem 5 par. No i tu lecimy z parami. Piękna, gruba para. Tyczki po kilo 80, grubasy. Przyszłościowy byk, który zgubił w kwietniu. Tu następna para tyczki po 2 kilo z takim fajnym, szerokim oczniakiem. Następna para dwunastaka, też ładna. Tu kolejna czternastaka. Z jednej strony czternastak, z drugiej strony dziesiątak. No i najlepsze tyczki z tego sezonu. Zaczniemy od dwudwudziestaka czarnucha.
Piękna korona, wyjątkowa. Jeszcze nie widziałem tak pokrzaczonego zrzuta. No wagi to nie ma, bo 2,5 kg na świeżo ważył, ale bardzo ładnie się prezentuje. <clears throat> A tutaj mamy też perełka z tego sezonu. Pierwszy zrzut podniesiony, świeży. Dwunastak z piękną, staśmioną koroną, czarną. Coś pięknego. Jest tu uperlenie, jest barwa. Super tyczka. 3,60, także ciężka. No i co tutaj mamy? Największą parę w tym sezonie i największą w życiu podniesioną. Para dwudwudziestaka nieregularnego. Z jednej strony jest 10 odnóg, z drugiej strony 11. Patrzcie, jakie korony. Co tu się dzieje? W kadrze się nie mieści. Korona kielichowata. Młody byk. Widać, że młody byczek. Róże, zobaczcie, jakie malutkie róże. To kilogramowe zrzuty takie róże mają. A tutaj mu się coś zadziało. Możliwe, że się rozdwoi w przyszłym roku, może nie, nie wiadomo. Jeśli pożyje byczek, może komuś się poszczęści z nas i podniesie to parę jeszcze. Ta para na pewno będzie startowała na zlocie na parę sezonu 2024. Także zobaczycie ją na zlocie. To kolejna tyczka. Już taka w miarę ładna, 2,60. I to z moich zrzutów tyle. A tutaj mamy tyczkę podniesioną od Patrycji. Pierwszy świeży w tym sezonie i jako jedyna tyczka podniesiona przez cały sezon. Jeździła ze mną dużo, była w terenie, ale nie szczęściło jej się. Ale tyczka piękna. Piękne tutaj ma oczniak nad oczniak opierak, równiutkie linia. Super. A to jest do pary. Podniósł znajomy niedaleko mnie, który mieszka. I on jako pierwszy w tym sezonie u nas podniósł zrzuta, a my szukaliśmy do pary i znaleźliśmy właśnie do pary. A tutaj jest forma szesnastaka.
Także tak to się wszystko prezentuje. Sezon bardzo udany. Jestem bardzo zadowolony z sezonu. A teraz idziemy tam dalej zobaczyć, co Krzysztof nazbierał. <clears throat> No, Krzysztofa jest 8 sztuk podniesionych. Także nie tak źle. Dużo osób w tym roku naprawdę mało zrzutów podnosiło. I zaczniemy tutaj od najładniejszego. Piękny, gruby dziesiątak. Bardzo ładna tyczka. Poleżał dosyć, dosyć długo, bo otoczki w ogóle nie miał, jak był podniesiony. Także leżał, czekał na Krzysztofa. Tutaj mamy kolejną tyczkę. Jakiś dziesiątaczek z kąpieliska. Ósmaczek podczas pracy przy talerzowaniu w polu. A jeszcze tutaj łośki, nie łośki, pokażę szpicaki. Pary zeszłoroczną od szpica znalazł na łące, obok siebie leżały. Kurde, duże byki, duże tyczki mają. Nie gubię obok siebie, a taki o szpicak zgubił razem, no. Tutaj kolejny szpic. No i taki parosteczek też ładny, malutki. Też fajny, bryloczek. No i łośki. Podniósł dwa zrzuty od łosia blisko siebie. Myślimy, że to para. I to były te dwa. Patrzcie, jakie podobne. Tu szóstak, tu ósmak. Barwa praktycznie identyczna. Nie byliśmy pewni, czy to jest para. Także jak uznaliśmy, że jak się coś znajdzie, do którego, że będzie lepiej pasowało, to przyjmujemy na chwilę, że to jest para. No i się okazało, że jednak znajomy nasz podniósł wcześniej, w grudniu już, i tu jest para. To już lepiej pasuje. Tu jest ósmak i tu jest ósmak. Róże są i pieczęcie prawie identyczne. Także bardzo ładna parka. Zobaczcie, jaka barwa. No, łośki mi się podobają za tą barwę. Bardzo ładne. Także kończymy te podsumowania, bo już nas tak komary tu żrą, że normalnie szok. No i do zobaczenia na zlocie. Pozdrawiam, Darz bór.